Siemanko, gdzie za każdego bater flipa o, mogę sobie wziąć innego chrupka. Zobaczymy, ile razy mi się uda. Czekajcie, no. Dobra, robimy. Uda mi się? Jej. To nie jest ustawione. Kurde. To nie się nie zaliczyły, bo ręka. Patrz teraz na to. <clears throat> Jak się teraz uda, to zostawicie łapkę w górę i subika. A jak teraz mi się uda, to zostawicie komentarz. Kurde. O. Ostatni bater flip. Trzy, cztery. Ten, kto jest sigmką, to umie zrobić to. Czekajcie. Ten, kto jest sigmką, to umie zrobić to. Pa, widzimy się jutro.